Troszeczkę to, o, tutaj są jakieś rządowe samochody po lewej. Pewnie jakiś książę jedzie. Skręcimy tutaj do sobie, o, żołnierz salutuje. Więc ktoś tam ciekawy jechał. Więc jedziemy na pustynię, więc trzeba się w trochę wody zaopatrzyć. Tyle. No i dalej w drogę. Niestety będziemy jechać pod słońce. Ściszę hity. Mamy wodę. Możemy jechać. Miejsce, do którego zmierzamy, jest niedaleko, więc mam nadzieję, że nie będę musiał zanudzać czasu. Zaraz. Zaraz powinny być dosyć imponujące widoki. Zresztą, szczerze, nie no, pojadę kawałek dalej, ale tu już są konkretne miejsca, jest po prostu kawał, kawał, kawał widoku. Mam nadzieję, że akurat trafimy na jakiś mały zachód słońca. Żeby było pięknie. Wkurza mnie ich styl jazdy, z drugiej strony mogę sobie pozwolić na, o, kurde, na jazdę taką, że w Europie byłoby to niemożliwe, w związku z czym mogę sobie po mieście jeździć z prędkością, nie wiem, 120 km na godzinę. Wymijać slalomem. Widziałem ludzi wystających z samochodu, z okien.
No rzeczy takie to się po prostu jak się jedzie autostradą, to się rzeczy dzieją tak szybko, że nie ma możliwości nawet zareagować w odpowiednim momencie i włączyć jakąś kamerę czy coś. Więc niestety mogę o tym tylko opowiadać. A jakie są widoki, proszę bardzo. Trochę się wkuli <laughs> w skałę, żeby drogę zrobić, jak widać. Jedziemy 150, w sumie wszyscy jadą równo, więc ja wiem, że to jest autostrada, jest to w miarę normalne. Jakie są widoki dookoła, to zaraz się zatrzymam i zaraz raz pokażę. Mam nadzieję, że będzie coś widać przez to słońce. Niestety radio nam uciekło.
Take it back to a couple years yesterday, to
Jakieś zachodnie hity. O! To jest to. Zaraz tu będzie gdzieś zjazd w prawo, więc postaram się zjechać na pustynię. Sporo samochodów dookoła. Dziwne, byłem tutaj już kiedyś i było zupełnie pusto. Kurczę, wielbłądów nie widzę. Trochę mnie to niepokoi. No, widoki są właśnie takie. Nie no, droga jest dosyć kiepska. Kurczę, mam nadzieję, że niczym nie zahaczę. Mam ochoty płacić za mechanikę tutaj. O, Już jest okej. No, ale wielbłądów nie widać niestety. Szkoda, bo fajne są stworzenia. Tak naprawdę to kurde, to są takie krowy, no. Mają cycki, wymiona normalnie, takie do dojenia. Oni piją mleko wielbłądzie, które podobno nie jest jakieś super smaczne, ale jest zdrowsze od krowiego. Podobno sami przyznają, że najzdrowsze jest kozie. Później jest wielbłądzie, a krowie jest najmniej zdrowe. Ciężkie do strawienia i tak dalej. Hipsterzy o tym wiedzą. Niestety przytrzęsło trochę. No cóż, jestem zawiedziony. Wielbłądy wypasały się tam wcześniej. Podjadały te krzaczki. No ale ogólnie widok jest w miarę. Mały meczecik. Ups. Dobra, przyjechaliśmy. Chyba więcej szczęścia mam niż rozumu, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o moją jazdę tutaj tym hipstokiem. Pełno jest martwych kóz tutaj. Wydaje mi się, że oni po prostu wypierdzielają tutaj jak na śmietnik. To jest po prostu najłatwiejsza sprawa dla nich. Leżą i wysychają sobie.
Drapieżniki mają tutaj wypasik. Jeżeli chodzi o... Oni są dumnym narodem. Niby uwielbiają tą swoją pustynię i tak dalej, a z drugiej strony po prostu coś takiego jak ochrona środowiska, jak dbanie o środowisko tutaj w ogóle nie istnieje. Mają to głęboko w dupie. Tu następna koza. Już mocno rozczłonkowana. Widać, że się coś tym zajęło. W jakimś czasie jeszcze przydatnym do spożycia. Tutaj następne szczątki. Jest chyba najłatwiejszy sposób po prostu pozbycia się zwłok tych zwierząt. Jedziemy dalej. Więcej kóz i opon. Kozy i opony. Jak się przyjrzałem zwłokom niektórych tych kóz, to mają zawiązane druty wokół tylnych kończyn. Mi się wydaje, że to jest po prostu... Dlatego wnioskuję, że to po prostu jest wywalanie zdechłych zwierząt. Po prostu one są w ten sposób łatwiej im się je transportuje, no. Zawijają. No, a ci sobie siedzą tutaj na pikniku. Dookoła zgniłe zwierzęta. No i opony, jak wcześniej mówiłem. Ale jestem zawiedziony brakiem, kurczę, obecności tych wielbłądów, no. Może jeszcze gdzieś coś tutaj będzie. Jak tu byłem chyba z pół roku temu, to tam były namioty, ale już się zawinęły. Więc widać, że namioty nie są stawiane na jakieś tam lata, tylko na wypas. Dzieciaki się bawią. Ej! <laughs> No osobliwa przyroda, no. Fajnie jest przyjechać i zobaczyć coś takiego. Podobno od przyszłego roku planują rozpoczęcie wydawania turystycznych wiz, więc będzie możliwość przyjechania tutaj. W tym momencie wizy turystyczne są wydawane tylko i wyłącznie w celach religijnych, czyli w celu odbycia hadżu, czyli pielgrzymki do Mekki i Mediny. Medina to jest inna nazwa na pielgrzymkę, tam nie pamiętam niestety tego arabskiego słowa, ale Mekka to jest hadż. Nauczyłem się paru arabskich słówek, potrafię tam zagadnąć. Salam alejkum, marhaba, kifak habibi, tamam, i tak dalej. Takie tam pierdoły, jakieś pojedyncze słówka też. Najgorsze jest to, że jak usłyszą, że potrafię powiedzieć te parę słów, to zaczynają nawijać w tempie błyskawicznym po arabsku. Muszę im się starać wtedy tłumaczyć, że niestety, no ale... Ale nie znam na tyle arabskiego, żeby się z nimi porozumiewać jakoś konstruktywnie. Dobra. No, daje rady ta strzała. Malutki, tani samochód, ale szczerze mówiąc nie chcę uprawiać kryptoreklamy żadnej, ale jestem zadowolony z tego auta. Już przejechałem nim około 4000 km. Daję radę. No dobra. Wygląda to wszystko tak. Myślę, że jest dosyć ciekawie. Tak wyglądają ich pikniki. Zobaczcie, ile tu jest kurwa śmieci. Po prostu to jest... Ja wiem, że w Polsce też ludzie śmiecą. Chociaż troszeczkę to się zmienia z czasem. Ogólnie moim zdaniem Polska się zmienia mega pozytywnie, mega szybko. Ludzie, którzy tam siedzą i nie ruszyli tyłka poza jakimiś tam wyprawami turystycznymi, to nie widzą tych zmian. Poza tym lubimy narzekać, ja też lubię narzekać, jestem Polakiem w końcu. Ale Polska się zmienia naprawdę na lepsze. Natomiast ten kraj w przeciągu 9 miesięcy w jakiś sposób się zmienił, jestem w szoku. Jestem w szoku, jest naprawdę dużo rzeczy, których nie można było robić, teraz można. Problem polega tylko na tym, że Że jest dużo ludzi, że oni po prostu na tyle szybko te zmiany wprowadzają, że niektórzy ludzie, którzy mają takie nastawienie bardziej no, konserwatywne, no, wkurwiają się mocno. Rozmawiałem z facetem w saunie, się spotkałem z typem takim widać mocno religijnym, z ogolone wąsy, broda zostawiona, który mówił bardzo ładnym językiem angielskim, był bardzo wykształcony. Ja mu powiedziałem, że jestem z Polski, zapytał się, czy jestem chrześcijaninem, powiedziałem, że tak. On na to odparł, że pewnie katolikiem, więc posiadał wiedzę powyżej przeciętnej na pewno na ten kraj. No i on mi powiedział, że nie jest zadowolony z tych zmian, że z jego perspektywy oni się po prostu cofają w czasy przedmuzułmańskie, kiedy nie było ustanowionych żadnych praw, żadnych regulacji, nie było tego systemu moralnego, który oni teraz w tej chwili posiadają, z którym ja się do końca oczywiście nie to, że nie zgadzam, po prostu nie jest to... Wiecie co, zaraz cofnę i tam pojadę, bo tutaj coś podejrzewam, że ja już kiedyś tutaj próbowałem coś zrobić i droga była na tyle zła, że musiałem się wycofywać. Zobaczymy, damy radę. No, to brzeg drogi. No, zobaczymy, czy się da. Że kurwa gumy nie złapię. Bo to są dosyć ostre skały takie jakieś. No, spoko. Dajemy radę na razie.
Najśmieszniejsze jest to, że <laughs> słuchając tej muzyki przypomniało mi się, że tak zwany hit roku, czyli Despacito, którego ja nigdy nie słyszałem w oryginale, zanim usłyszałem arabską wersję. Właśnie pierwsza raz usłyszałem po arabsku. Z użyciem instrumentów takich ludowych. <laughs> Dopiero później, jak usłyszałem oryginał, się zorientowałem, że to, co słyszałem, to było to. No nie, już teren jest tak zróżnicowany tutaj, że niestety nie pojadę dalej. Ops. Co to jest? To jest droga? Tak. Zobaczymy. Guzik. Muszę trochę. Jestem jakieś niecałe 100 km od mojego miejsca zamieszkania, od miasta. Ale tu jest syf. Ja pierdykam. Mówię, jak... O kurde. No tutaj chyba będzie problem mały. Kurde, trochę się boję, że... No nic. Próbujemy. Nie. Nie ryzykuję. No więc udało mi się zawrócić. Dalej się pojechać nie dało. <clears throat> Zahaczyłem oczywiście, zderzak mi się wysunął, że tak powiem, z tych zaślepek takich. Musiałem go wbić z powrotem. No ale dałem radę. I jedziemy z powrotem.
Przyroda jest piękna naprawdę, w sensie takim, że no jest bardzo orientalna dla mnie. Nie wiem, jak stąd teraz wyjechać, cholera. To trochę wygląda jak jakaś koryta jakiegoś, nie wiem, jakby tu woda płynęła w trakcie opadów, czy tam po opadach. To jest śmieci, po prostu ilość niesamowita. Chyba się da tędy wyjechać. Nic, przyjechałem tak na tą pustynię, żeby sobie w sumie pamiątkę zrobić taką. Kurczę, nie wiem, czy ja tutaj wyjadę, zobaczymy. Żeby sobie pamiątkę taką w sumie przedwjazdową zrobić. Fuck, nie, tam nie dam rady wjechać. Kurczę, może dam. Ale jaja. Dobra, jedziemy tak. Nad dziurą i koło kamora. Samochód przejdzie poważny chrzest tutaj bojowy. Także jeżeli ktoś się śmieje z koreańskich samochodów, to muszę powiedzieć, że może być w poważnym błędzie. Bo ten się spisuje naprawdę dobrze. Jutro zresztą jadę chyba wymienić auto. A jeszcze mam zadzwonić, bo to będzie serwisowane. Dostałem coś innego, mam nadzieję, że coś bardzo podobnego. Udało się wyjechać, najważniejsze. No proszę. Wygląda trochę jak jakiś dziki zachód, jak jakiś wielki kanion albo coś takiego. Piękne tereny, naprawdę. Pełno ludzi piknikuje. Weekendowcy. Nic, skończę na razie. Tak będę jechał prosto pod słońce, więc chyba nic nie będzie widać. Ale kondycja. Zgubiłem w sumie większość tego, co mi tu przybyło. No ale po wdrapaniu się tutaj niestety pokazuje, że muszę dalej pracować nad sobą.
No co, ostatnie moje podrygi tutaj. Ja jestem dosyć mocno podekscytowany. Mówię, cieszę się, że tu byłem i cieszę się, że stąd wyjeżdżam. Widok jest. Salam alaikum. Widok jest fascynujący. Niedługo zachód słońca. I'm fine, how are you?
Fine. Nationality?
I'm from Polanda.
Holanda.
Polanda, Polanda, not Polanda, yeah.
Polanda. Are you Muslim or Christian?
I'm Christian, I'm Christian.
Please read about Islam, Islam. Habibi. My father.
Very good health. How did he climb here? I'm like, <laughs> and he's like a young man. <laughs> Very good. Sorry, I'm just trying to record the beautiful view because it's amazing.
Picture this beautiful.
Yes, it's beautiful.
Mashallah.
It's beautiful. Oh. Tak jest. Pora kończyć. Pora kończyć.